I hopsasa, przez życie idziemy w podskokach. I rym, cym, cym, i hopsasa, bo życie krótkie bardzo jest.
Ale bawimy się. Kiełbaski mamy, kaweczkę mamy, chlebek mamy. Tu grill się pięknie, proszę zobaczyć, ile wszystkiego pięknie tu usmażone. Zapraszamy. Zabawa jest okej.
A teraz idziemy na wesoło. Hej, ho! Hej, ho!
Wspaniałej zabawy i oderwania od tej rzeczywistości z nadzieją na to, że naprawdę musi być lepiej. Pamiętajcie, że w październiku idziemy ku dwudziestoleciu uniwersytetu i to jest dla nas bardzo ważny moment. Życzę wszystkim wspaniałych humorów i wspaniałej zabawy.
Nawet bym księżyc dał za tę noc z Renatą, cały świat za tę noc z Renatą. Spakuj buty. A teraz idziemy na wesoło. Hej, ho! Hej, ho!
No, jak idziemy? Witam serdecznie na tym pięknym stadionie, który został pięknie wyremontowany i bawimy się dzisiaj. Mamy tu imprezkę z tego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, który mieści się przy ulicy Kilińskiego. Jest muzyka bardzo fajna.
Pogoda nam nie przeszkadza.
Pogoda nam nie przeszkadza. Mamy zadaszenie, mamy jedzonko, picie, także jest wspaniale.
I fajne towarzystwo.
Oby tak dalej.
<laughs>
No i dziękujemy pani prezes.
Przede wszystkim.
Zorganizowała.
Tak.
No, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Pilanka z piłką.
Czy to pan mi się dzisiaj śni?
Shine in the sunshine. Sha-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la, sha-la-la-la, just for you.
No, fantastycznie się bawimy, wesoło jest, wreszcie możemy troszeczkę odreagować te nasze stresy, tą całą pandemię, która nas dotknęła, przez którą nie mogliśmy się spotykać tak, w takim fajnym gronie, w jakim jesteśmy dzisiaj.
Poznałem w moim życiu raz dziewczynę piękną jak z obrazka. Nie chciałem już nikogo więcej, bo ona była moim szczęściem. Przypadek zrządził chyba tak, poznałem z nią miłości smak. Szalone nam mijały dni, świat był nieważny, tylko my. Hej, hopa! Monika, szuari, szuari, taka mała, taka miła, dom rodzinny porzuciła i poszliśmy razem w świat. Monika, szuari, szuari, taka mała, taka miła, dom rodzinny porzuciła i poszliśmy razem w świat. Monika, szuari, szuari, taka mała, taka miła, z tą urodą zachwyciła i jak pachnący piękny kwiat. I rączki w górę i śpiewamy.
Bardzo się cieszę, że po roku mogłam zawitać do Piły z powrotem, bo wyprowadziłam się do Poznania, ale jestem słuchaczką Uniwersytetu od 20 lat. Nie wahałam się, przyjechałam i jestem zadowolona, że wszystkich tutaj spotykam, znajomych, i bardzo mi miło, że tutaj mogę gościć.
Czy to pan, czy to pan mi się dzisiaj śni? Bardzo miły nawet był i dał mi cacko.
Idziemy na jednego, szanowna pani, szanowny kolego.
Mistrz kuchni poleca! Tak. Kiełbasa jest bardzo dobra. Wszyscy się za nią zabijają. Tym bardziej, że jest podana w dobrym towarzystwie.
Nie jest ważny Nieważne, że nie ma słoneczka, bawimy się.
Deszcz, nie ma deszczu, Nie ma Jaki Nic nam na głowę nie kapie.
Jaki deszcz? Wszystko nam pasuje i Kapie.
Jest okej, towarzystwo jest najważniejsze.
Smacznie zajadamy, Tak jest. Brawo.
Spać przez to nie mogę, bo ciągle widzę jej obraz w moich snach. I to znamy, i to teraz śpiewamy, uwaga! I raz, dwa, trzy! Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guantanamera. Chciałbym
Bardzo się cieszę, żeśmy tu dzisiaj przybyli. Czekaliśmy prawie na to 2 lata. Jest taniec, jest ruch, jest śpiew, jest nawet pogoda, jest wszystko, co nam brakuje. Humor, pogoda dopisuje.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Jedziemy dalej, hepa! Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić. Leżeć w trawie, liczyć chmury, gołym i wesołym być. I obcasa przez życie idziemy w podskokach. Nie chce wina, ani fajki, ani baba śpi, gra muzyka. Ali Baba chrapie twarze, choć wiatrek im tańczyć każe, chociaż prosi go tę noc księżniczka. Jedziemy, opa, hej! Obudź się, czarny Alibabo, smutnej strony resztę snu. Obudź się, czarny Alibabo, zatańcz ze mną tam i tu, i tam, i tu. Obudź się, czarny Alibabo, razem dobrze będzie nam. Obudź się, czarny Alibabo, zatańcz ze mną tu i tam, i tu, i tam. Bo księżyc już na niebie zgasł i słychać ptaków pisk. Kto zawsze ma czas, to tylko twist, twist, yeah. Wielkim nam przeszedłem, nocy nie przespałem, żeby ciebie spotkać w małym kącie świata, żeby z tobą zostać na calutkie lata. I jeszcze raz teraz wy śpiewacie, hej! Rzeka przepłynąłem.
Żeby ciebie spotkać, żeby z tobą zostać na szarutkie lata. Dziękujemy ślicznie. Dla was grał zespół muzyczny Aranżer, oczywiście Alicja, Mirka, którego dzisiaj nie ma, i Piotr, który zastępował Mirka.
Kochani moi, nie ma to jak prawdziwi przyjaciele, sprawdzeni, niezawodni, wspaniali, są zawsze z nami. Bardzo, bardzo, bardzo wam dziękujemy za to, że jesteście z nami. Dziękuję też wszystkim wytrwałym do końca, którzy zostali. Tak się powinna kończyć zabawa elegancka.